Jedziemy, kurna, zamawiać w McDonaldzie różne rzeczy.
Te, co?
Zaraz będziemy jeść, kurna.
Jak ty jedziesz? Źle jedziesz.
Dobrze jadę, tutaj jest McDrive.
Nie. Nie, dobrze, widzę.
Dzień dobry, proszę złożyć zamówienie.
Dzień dobry. Poproszę jeden hamburger, bo na dwa mnie dzisiaj nie stać. Kola w małym kubku, jeśli nie ma tych w butelkach. Tak jak miłość, niech będzie tylko jedna. W tej ilości małe frytki i jeden ketchup z papierka. Dla mojego kumpla skromny proszę zestaw. Duże frytki, duża kola, bo od rana na to czeka. Do tego sosem winegre, mała sałateczka i to wszystko. Możemy dalej jechać? Jeszcze raz?
Dobrze, wie pan co, tylko z tym zestawem to ja tam nie było kanapki słychać żadnej.
Dobra, to jeszcze raz. Okej. Poproszę jeden hamburger, bo na dwa mnie dzisiaj nie stać. Kola w moim kubku, jeśli nie ma tych w butelkach. Tak jak miłość, niech będzie tylko jedna. W tej ilości małe frytki i jeden ketchup z papierka. Dla mojego kumpla skromny proszę zestaw. Duże frytki, duża kola, bo od rana na to czeka. Do tego sosem winegre, mała sałateczka i to wszystko. Możemy już?
Dobrze, dobrze już. Mała sałateczka z sosem winegre, tak?
Tak.
Miał być ketchup do frytek.
Dobra. To...
Dobrze, zgadza się?
Tak jest, wszystko się zgadza.
29 zł 10 groszy.
Dziękujemy. Musisz to jakoś trzymać, ziomuś.
Muszę. Jakaś puenta dzisiejszego dnia? Smacznego, tak?
Zawsze tak zamawiajcie w McDonaldach jedzenie. Tak robią prawdziwi raperzy. Yo.
Yo, peace.
Zdrówko. Dobrze słone.